Cześć! Opowiem Ci dzisiaj o trzech najważniejszych powodach, dla których kocham yin jogę. Więc po pierwsze, taki najważniejszy powód to to, że yin yoga pomaga połączyć się ze swoją istotą. Pomaga ukierunkować uwagę do wewnątrz, nawiązać ten kontakt ze sobą. Yin yoga jest takim przeciwstawieństwem do życia yang, jakie prowadzimy na co dzień, czyli takiego pośpiechu, gdzie lecimy, biegniemy, ciągle mamy jakieś zadania do wykonania i tak naprawdę nie ma czasu na to, żeby się ze sobą skontaktować, żeby mieć tą chwilę, która tak naprawdę jest niezbędna, żeby posłuchać przewodnictwa, posłuchać głosu naszego wyższego ja, skontaktować się ze źródłem. I stąd właśnie joga, yin yoga jest takim idealnym narzędziem do tego, aby praktykować to nawiązywanie kontaktu. Drugim również bardzo ważnym powodem jest to, że yin yoga bardzo korzystnie wpływa na zdrowie. Praktyka yin yogi powoduje, że w naszym ciele wytwarza się hormon młodości, który już abstrahując od młodego wyglądu, który jest przereklamowany, ten hormon jest istotny po prostu dla zdrowia naszych narządów, naszego ciała. Więc yin yoga jest taką doskonałą okazją, doskonałym sposobem na to, żeby zadbać o swoje zdrowie. No i trzeci powód to to, że yin yoga jest odpowiednia dla każdego w każdym wieku. Pozycję można dostosować do stopnia zaawansowania. Każda na każdym stopniu, na każdym poziomie przynosi ogromne korzyści. Także to jest w yin jodze fantastyczne. I jeżeli wydaje Ci się, że yin yoga jest nudna, bo takie głosy słyszałam, że w ogóle joga jest nudna, to tym bardziej zastanów się, czy to nie jest coś dla Ciebie. Czy nie jest tak, że chcesz ciągle biec i nie przeznaczasz czasu na ten kontakt ze sobą.
Teraz, w tych czasach, ten kontakt jest bardzo ważny, to przewodnictwo jest ważne, a będzie coraz, coraz ważniejsze. Czekają nas jeszcze duże, duże zmiany. Mogą się pojawić różne trudne sytuacje, oczywiście w zależności od tego, na jakim właśnie etapie jest Twoje połączenie ze źródłem, Twój kontakt ze źródłem, bo jeżeli jest on wypracowany i zadbałaś o ten kontakt i dbasz o niego cały, cały czas, to przejście przez te zmiany, które następują i będą jeszcze następować, będzie o wiele, wiele łatwiejsze. Dlatego zachęcam Cię do ćwiczenia yin yogi, również do pogłębiania właśnie tego kontaktu ze sobą, do bycia sobą, do odnalezienia swojej istoty, swojej autentyczności. Zachęcam do, jeżeli jeszcze nie jest to tak, jak powinno być, w sensie jeszcze nie do końca masz poczucie, że jesteś w pełni sobą, że wykorzystujesz swój potencjał w pełni, że masz to połączenie ze źródłem, to zachęcam Cię zarówno do ćwiczenia yin yogi, jak i do uczestnictwa w warsztatach. Niedługo będziemy prowadzić cudowne warsztaty, właśnie, na których będziemy uczyć, jak się łączyć ze źródłem, jak korzystać z tej mocy, z tego potencjału. Więc jeżeli masz ochotę, zapraszam serdecznie.